Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Za czasów Heroda, króla Judei, żył pewien kapłan imieniem Zachariasz z oddziału Abiasza. Miał on żonę z rodu Aarona, a na imię było jej Elżbieta. Oboje byli sprawiedliwi wobec Boga i postępowali nienagannie według wszystkich przykazań i przepisów pańskich. Nie mieli jednak dziecka, ponieważ Elżbieta była niepłodna, oboje zaś byli już posunięci w latach. Kiedy w wyznaczonej dla swego oddziału kolei pełnił służbę kapłańską przed Bogiem, jemu zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. A cały lud modlił się na zewnątrz w czasie kadzenia. Naraz ukazał mu się anioł pański, stojący po prawej stronie ołtarza kadzenia. Przeraził się na ten widok Zachariasz i strach padł na niego. Lecz anioł rzekł do niego: nie bój się, Zachariaszu, twoja prośba została wysłuchana. Żona twoja Elżbieta urodzi ci syna, któremu nadasz imię Jan. Będzie to dla ciebie radość i wesele, i wielu z jego narodzenia cieszyć się będzie. Będzie bowiem wielki w oczach Pana. Wina i sycery pić nie będzie, i już w łonie matki napełnionym będzie Duchem Świętym.
Wielu spośród dzieci Izraela nawróci do Pana Boga ich. On sam pójdzie przed nim w duchu i mocy Eliasza, żeby serca ojców nakłonić ku dzieciom, a nieposłusznych do usposobienia sprawiedliwych, by przygotować Panu lud doskonały. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu, Ty jesteś tutaj obecny i pytamy, a gdzie byłeś, kiedy to się działo, o czym mowa w dzisiejszej Ewangelii? Wigilię Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela. Tak, to było na sześć miesięcy przed Twoim poczęciem. Bóg Ojciec najpierw wysłał anioła do Zachariasza. Zachariasz, skoro tylko zobaczył anioła pańskiego, przeraził się na ten widok i strach padł na niego. A tutaj coś więcej niż anioł pański. Ty sam jesteś. Jeśli weźmiemy to pod uwagę, żeś sam Bóg, to możemy się przerazić. Tak. Ale jesteś pod postacią takiej skromnej hostii. I sporo ludzi, właśnie dlatego, że jesteś tak skromnie tutaj, wcale nie pada przed tobą dzisiaj. Tak, człowiek chce mieć postawę stojącą, już jakoś nie uchodzi teraz padać przed hostią.
Panie Jezu, ale my w tej chwili wyznajmy naszą wiarę. Jesteś w hostii utajony, ale prawdziwy Bóg. I wtedy, kiedy anioł został wysłany do Zachariasza, to Ty też byłeś tego świadkiem wraz ze swoim Ojcem i Duchem Świętym, i o którym już też dzisiaj czytaliśmy, słyszeliśmy. Bo anioł Pański powiedział Zachariaszowi, kim będzie syn. Już w łonie matki napełniony będzie Duchem Świętym. Panie Jezu, a my otrzymaliśmy Ducha Świętego w sakramencie Chrztu Świętego. A co się działo w momencie naszego poczęcia, to jest tajemnica, ale możemy przypuszczać, że już wtedy Bóg, stwarzając nas, miał względem nas swój plan. I trzeba dodać tutaj, co słyszeliśmy, plan względem Jana Chrzciciela, ale też jego ojca, jego matki. Tak, ojciec i matka, tutaj małżonkowie. I tutaj są też matki i żony. Tak, Panie Jezu, i też miałeś i masz względem nich swój plan. Kiedy dzieci poczęły się, wtedy wydawało się tą wielką niewiadomą, ale dla Ciebie, Panie Jezu, Twojego Ojca i Ducha Świętego, już było wiadome.
co z nich wyrośnie. A my sobie stawiamy pytania, jak ma się to, co z nich wyrosło, z waszych dzieci, potem wnuków, do planu Bożego. Ale też możemy to odnieść do nas samych. Jak ma się ta nasza rzeczywistość, którą my kreujemy, do tej rzeczywistości, która była i jest zaplanowana, Panie Jezu, przez Twojego Ojca, przez Ciebie, przez Ducha Świętego. Tak, anioł bardzo dokładnie przepowiedział to, kim będzie Jan Chrzciciel, syn Zachariasza i Elżbiety. Uderza tutaj wiek rodziców, którym się wydawało, że już nie będą rodzicami. I na pewno było im smutno z tego powodu. Tymczasem w tym podeszłym wieku jeszcze zostali rodzicami. Tak, Panie Jezu, my też mamy już swoje tutaj lata i też można mi się wydać, właściwie to już czegoś nadzwyczajnego nie dokonamy, mamy swoje lata. A Ty nam powiesz, no nie, Elżbieta, Zachariasz, tak im się wydawało. Ale wszystko się zaczęło dopiero, kiedy anioł przyszedł. Oczywiście zaczęło się już, kiedy stawali się małżeństwem, ale wielkie rzeczy dopiero wtedy, kiedy przyszedł anioł. I znamienne, że anioł ukazał się Zachariaszowi w czasie liturgii, wyznaczonej dla swego oddziału kapłańskiego kolei, pełni służbę kapłańską przed Bogiem. Zgodnie ze zwyczajem kapłańskim przypadł los, żeby wejść do przybytku pańskiego i złożyć ofiarę kadzenia. Co to znaczy?
Na pewno jest tutaj wspomniana, już zapowiedziana przez ten gest liturgia eucharystyczna, gdzie też przychodzimy składać ofiarę Bogu Ojcu, gdzie Ty się ofiarujesz Bogu Ojcu. I tutaj anioł się okazuje, nasze uczestnictwo w liturgii eucharystycznej, nasza adoracja, to też odpowiedni moment do tego, żeby do nas przemówił Anioł Pański. Co więcej, nie tylko Anioł Pański, ale Ty sam. I tutaj rozpoczynają się, rozpoczęły się już wielkie rzeczy. Tak, sakrament małżeństwa zawierany był w czasie mszy świętej. Tak. I wtedy to się już zaczęło. I potem kolejne, kolejne Eucharystie, podczas których ofiarowaliśmy się Tobie. I teraz ta adoracja, podczas której po raz kolejny my się Tobie ofiarujemy. Tak, Tobie obecnemu i z Tobą, Twojemu Ojcu, i to w Duchu Świętym. I to wszystko się dzieje w tej chwili. I też w tej chwili, Panie Jezu, Ty masz jeszcze względem nas swój plan. Ty, Twój Ojciec, Duch Święty. A my prosimy Cię, byśmy na teraz potrafili odczytać ten swój plan. Możemy też, możemy też śmiało przypuszczać, że jest on podobny do tego, jaki Jan Chrzciciel otrzymał.
Bo plan i względem nas jest taki, żebyśmy świadczyli o Tobie. Oczywiście są różne sposoby, odpowiednio do naszego stanu kapłańskiego, małżeńskiego, ale cel jest ten sam. Żebyśmy potrafili światu pokazywać Ciebie, wskazywać w jaki sposób, upodabniając się do Ciebie. Tak, upodabniając się do Ciebie, tak jak Jan Chrzciciel wskazywał swoim życiem Ciebie, najpierw przez chrzest w Jordanie, podczas którego Bóg Ojciec objawił światu Ciebie. To jest mój Syn umiłowany. I tak, Panie Jezu, żebyśmy to potrafili, to potrafili powtarzać o Tobie, światu i dalej. Żebyśmy mieli odwagę Jana Chrzciciela. Tak, my wiemy, że Jan Chrzciciel zasłynął z tego, że Herodowi wypomniał cudzołóstwo. Przypłacił to swoim życiem. I takiej odwagi nam dzisiaj trzeba. Wypominać światu grzech. I oczywiście od razu powiedzieć, że póki żyjemy, to możemy życie naprawić. A więc wypomnieć grzech i dać nadzieję. Panie Jezu, najpierw dziękujemy Ci za to, że jesteście matkami, babciami, a ja za to, że jestem kapłanem. Ale jeszcze nie zrealizowaliśmy do końca naszego przeznaczenia. Póki żyjemy, to jeszcze wciąż jest przed nami coś do wykonania. I chcemy. Chcemy ten czas, jaki jeszcze nam dajesz, wykorzystać do głoszenia Ciebie. Nawet jeśli to będzie trudne, to lepiej, żebyś Ty, żebyś Ty właśnie dzieło ewangelizacji prowadził, posługując się takimi ludźmi jak my, żebyśmy żyli na chwałę Trójcy Świętej. Tak śpiewamy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jako była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.